Witam serdecznie na kanale Centurion, albo jak to woli, Centurion przedstawia. Kochani leśni druhowie, ten film jest kontynuacją myśli wyrażonych przez Tomasza Forysia na kanale Tomasz Foryś i jest taką kolejną jakby zajawką, akcją. Nie nazywajmy tego żadnym wyzwaniem ani challenge'em, bo nie chcemy rywalizować z nikim. Tomasz Foryś wynalazł kiedyś dla tych, którzy mają pasję, nie mówię tutaj o zarobkowaniu na YouTubie, las. I taka akcja. Hashtag zarażaj swoją pasją innych. Bardzo dziękuję. Jeżeli wyrażam czyjeś odczucia, to bardzo dziękujemy Tomku za wymyślenie tej pięknej akcji. No i słuchajcie, będąc człowiekiem, który przyjaźni się z Tomkiem Forysiem, bardzo często ze sobą rozmawiamy, bo mamy kontakt, spotykamy się, tak jak widzieliście. Rozmawialiśmy o takiej nowej akcji, też z hashtagiem. I co to za akcja? No wiecie już z tytułu, ale ja pozwolę sobie pokazać. Celowo takie coś zrobiłem. Proszę uprzejmie, pokażę do kamery. Hashtag pasja noże. I teraz o co chodzi? Chodzi o to, że każdy z nas, leśnych druhów, który wychodzi do lasu, oczywiście, drogie panie, też nazywam leśnymi druhami. Każdy z nas, kto wychodzi do lasu, to zawsze coś ze sobą zabiera. Można zabrać ze sobą plecak, ale niekoniecznie. Można zabrać ze sobą taką karimatkę, ale niekoniecznie. Można zabrać ze sobą butelkę wody, ale niekoniecznie. Można zabrać sobie coś do jedzenia, ale niekoniecznie. Można zabrać ze sobą hamak, ale niekoniecznie.
Można zabrać ze sobą tarp, ale niekoniecznie. Można zabrać ze sobą namiot, ale niekoniecznie. I mógłbym tutaj mnożyć takich rzeczy i za każdym razem powtarzać, ale niekoniecznie. Ale w rozmowach z Tomaszem stwierdziliśmy, się w mojej głowie zrodziło, domyślacie się zapewne dlaczego, każdy z nas zabiera do lasu, no chyba że nie zabiera, albo zapomina, albo coś. Coś takiego bardzo ważnego dla każdego pasjonata leśnego, bushcraftowca, outdoorowca, survivalowca, czy jak zwał, tak zwał, prawda? Użytkownika rzeczywistości leśnej. To jest coś takiego. To jest nóż. I teraz noże mogą służyć nam za narzędzia i służą nam za narzędzia, prawda? Możemy yy, narąbać nimi sobie drewienka, przebatonować, zastrugać coś, wyrzeźbić coś, yy, przygotować jedzenie. Dla śmiechu powiem, pokroić pomidorka, a i drzewa narąbać. Do tego nam służą noże. Ale my, którzy jesteśmy pasjonatami tej pięknej rzeczywistości leśnej, nierzadko niektórzy z nas, jeśli nie wielu lub większość, są pasjonatami noży. Po prostu je lubimy. Coś powoduje, że bierzemy nóż do ręki, nieważne czy prawej, czy lewej, zależy od tego, jak nam jest wygodnie, albo czy jesteśmy prawo lub leworęczni, i odczuwamy jakąś przyjemność. Ktoś może podejść, dotknie drzewa i to mu sprawia przyjemność, a ktoś może trzymać nóż w ręku. Chciałbym Was zachęcić wraz z Tomaszem, który już to zrobił w swoim filmie i przekazał mi niejako tutaj uprawnienia, nazwę to e, tak żartobliwie, do tego, żeby opowiedzieć. Chcielibyśmy Was zachęcić do tego, żebyście opowiedzieli o, o tym, czym dla Was w rzeczywistości leśnej, w Waszej pasji są noże. Jeżeli moglibyście nakręcić taki filmik i y, kogoś, jak to było poprzednio, nominować jako następnego, To bardzo miłe, jeżeli dacie się zaprosić do takiej akcji. Taka sympatyczna akcja. Nie jest to żadne wyzwanie, żaden czelendż, ponieważ nie chcemy wprowadzać elementów rywalizacji, żeby ktoś był lepszy, ktoś gorszy. Opowiedzcie o tym, czym są dla Was noże, dlaczego je lubicie. No i cóż, jeżeli ja miałbym zacząć mówić o nożach, to tak sobie pomyślałem, że mógłbym długo mówić i nie wiem, ile to by mi czasu zajęło. Lubię ostrze, lubię kształt noża, lubię to, co on robi, lubię jego moc, a trzymanie noża w ręku, tak jak teraz, kiedy z Wami rozmawiam, trzymam S I pięć, taki jeden z moich e, narzędzi, które nazywam nóż noży. Takim nożem jest też dla mnie Mora Garberg, karbonówka. S I pięć, bardzo lubię. Bardzo polubiłem Ontario Artak. Czekam na jeden jeszcze nóż, będzie unboxing niedługo. I powiem Wam, że niektórzy ludzie na przykład mają nałóg, zapalają papierosa i trzymają i to ich jakoś relaksuje. Inni lubią się bawić, coś w ręku trzymać. Są ludzie, którzy palą papierosy elektroniczne, jakieś faje, tak? I no tutaj nie jest do nikogo żaden przytyk. Ta osoba może sobie pomyśleć, że to do niej. Nie, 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 nie. Jak się spotkamy, to ci powiem, że nie. A ja z kolei, wiecie, jak siedzę, coś myślę, rozmawiam, nieważne czy jestem w lesie, czy w pracy, czy w domu, to mam sobie w ręku nożyk. On ułatwia mi po prostu jakby skupienie się, myślenie. A to, co nożyk może zrobić, to jest to niesamowite. To y, czytanie na temat noży, wchodzenie na stronę z nożami różnymi, y, ciągłe wertowanie tych stron, sprawdzanie, jaką grubość ma nóż, czy ma to ząbkowanie, tak, jimping, czy ma finger choil, czy ma tak jak S I pięć i S I Junglas dwa, takie coś, co można tutaj paluszek położyć, czy ma zbijak, czy jest z mikarty, czy z tworzywa jakiegoś G F N albo y, kratonu, tak? Y, rozmawianie o tym, tym są dla mnie noże.
I tak jak przyszło mi teraz mówić do kamery tutaj, czym są dla Centuriona noże, to e, powiem Wam, że trudno co, cokolwiek powiedzieć. Jak rozmawiałem przez telefon z Tomkiem i uzgadniałem ten film, e, najpierw jego film, który się ukaże wcześniej, ukazał, tak. Jeżeli oglądacie mnie i słyszycie teraz, to znaczy, że Tomka film w sieci już jest, mój jest drugi. No to Tomek e, zachęcał mnie, żebym ja kiedyś pokazał wszystkie swoje noże. A ja tak do niego mówię, o nie, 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 nie. Za długo bym gadał po prostu. A poza tym jest dużo osób, które mm, pytają mnie, Centurionie, ile ty masz noży? Może kiedyś odpowiem na to pytanie. Jeżeli mogę opowiedzieć o nożach, to powiem alfabetycznie. Condor, Essie, Ontario, Mora. No, Mora powinna być przed Ontario. Lubię Morę Garberg, Morę Kansbol, Morę Eldris, Morę Classic, mam dwie sztuki. Departament Mora. Ktoś kiedyś powiedział, że od Mory się wszystko zaczyna. No, tak może być. Lubię bardzo noże Condor. Po prostu mają swój klimat. Lubię też noże Essie. Coś w nich jest. Trudno to opisać. Słuchajcie, zarażaj swoją pasją innych. To było proste zadanie, ale hashtag pasja noże, żeby opowiedzieć, dla niektórych może być trudniejsze zadanie. Co wy na to? Co wy na to, leśni druhowie? Jeżeli ktoś dotrwał do tej chwili, to dobrze, bo trzeba byłoby kogoś nominować. Powiem wam szczerze, że nagranie tego filmu jest takim wyrazem zaufania mojego do Tomasza Forysia. Bo nie wiem, co on powie, a on nie wie, co ja powiem. Ale umówiliśmy się, że jego film ma zapowiedzieć mój, natomiast ja mam opowiedzieć, o co chodzi. Czyli jeszcze raz. Opowiedzcie o tym, czym są dla Was noże w kontekście leśnej pasji.
Jak zostaniecie zamianowani, nominowani. Jeśli kiedyś tam Tomek opowie i ja coś opowiem więcej, to zrobimy hashtag pasjanoże. Natomiast ja dzisiaj chcę nominować jedną osobę, która kręci i za chwilę powiem Wam, kto to jest. A ta osoba, jak będę mówił, już się domyśli. To jest osoba, która bardzo się fascynuje nożami, pasjonuje nożami. Ta osoba kiedyś myślała, że swoimi komentarzami na moim kanale zanudza mnie. Ta osoba bardzo lubiła toporne, siermiężne noże. Takie siekierotasaki, jak to by powiedział Krzysio Kinomax. Ta osoba bardzo lubi duże noże i podziela moją osobistą fascynację dużymi nożami. Tą osobą jest nasz kochany leśny druh Jacek Lewoń. Mój las, moja pasja. Taki kanał. Jacku, niejako przekazuję Ci pałeczkę. Opowiedz proszę leśnym druhom, co w kontekście leśnej pasji stanowią dla Ciebie noże. Jak to uczynisz, to bardzo prosimy, ja i Tomek, nominuj kolejną osobę z tych osób, które kręcą. Natomiast jeżeli chodzi o takie osoby jak Mariusz Traper czy pani profesor, te osoby, które się u mnie na kanale pojawiają, to ja po prostu osobno zrobię film. Oczywiście, jeżeli Mariusz się zgodzi i Basia, czyli pani profesor, jeśli się zgodzi. A myślę, że chyba nie powinni mieć nic naprzeciw. Także jakoś tak. Natomiast jeżeli chodzi o Tomka Forysia i o mnie, to myślę, że my co jakiś czas będziemy mówić o tym, czym jest dla nas fascynacja nożami. I w ten sposób my jesteśmy niejako z Tomaszem cały czas nominowani i upoważnieni do hashtag pasja noże. Dodać chcę jeszcze jedną rzecz.
Bywało przy hashtag zarażaj swoją pasją innych, że niektórzy gdzieś tam bez nominacji coś powiedzieli. Nic się złego nie stało. Jeżeli ktoś cię pominął, nie zostałeś nominowany, a prowadzisz kanał i robisz to bezpłatnie, bezinteresownie, nie reklamujesz żadnych produktów i jest to twoja pasja, to jak najbardziej zapraszamy Ciebie. Hashtag pasja noże. I to wszystko w sumie, co Centurion chciał Wam dzisiaj powiedzieć. Zapraszam do wzięcia udziału w akcji hashtag pasja noże. Dużo dobrego.